Patrząc, jak dynamicznie zaczął działać minister Waldemar Żurek, to jak pan sądzi, dlaczego takiej dynamiki w działaniach poprzednika, profesora Adama Bodnara, no właśnie zabrakło tej dynamiki profesorowi Adamowi Bodnarowi?
No cóż, myślę, że to wynikało w dużej mierze z przyjętej strategii działania przez ministra sprawiedliwości profesora Adama Bodnara, strategii opierającej się na założeniu, że dopiero po zmianie na stanowisku prezydenta, po objęciu tego urzędu przez osobę, która byłaby skłonna podpisywać ustawy, które by przywracały ład konstytucyjny i praworządność w naszym kraju, że dopiero wówczas minister zapewne zamierzał podjąć określone działania, ale po pierwsze, no, zawieszanie, że tak powiem, wszystkiego na tym zdarzeniu przyszłym i niepewnym, to jest wyborze określonego kandydata na urząd prezydenta, myślę, że nie było dobrą strategią. Jednak brakowało nam wszystkim tego, żeby Ministerstwo Sprawiedliwości pokazało w ogóle, co zamierza zrobić, także po wyborach prezydenckich. Iustitia, której jestem członkiem, Komisja Kodyfikacyjna powołana przez ministra sprawiedliwości przedstawiła z dużym wyprzedzeniem projekty ustaw. Projekty ustaw o Krajowej Radzie Sądownictwa, o statusie neosędziów. No, mówię opisowo, czego dotyczyły te projekty. Ustawa o Sądzie Najwyższym. Natomiast minister sprawiedliwości poprzednia, Adam Bodnar, nie przedstawił, że tak powiem, swojej wersji i taka wersja z rządu nie wyszła, nie została przysłana do laski marszałkowskiej, stąd też nikt z nas nie mógł dowiedzieć się, jakie są w istocie zamierzenia ministra Bodnara.